Siemaneczko, moi drodzy, z tej strony Prommekk, a ja zaczynam właśnie dzisiaj, teraz w sumie dla was i teoretycznie z wami ten odcinek Minecraft Murder Mystery, ale żeby zebrać złoto, muszę na nie skoczyć z góry. Muszę skakać, zbierając złoto. Jest, moi drodzy, no zaczynamy kolejny jakiś mini fragment z tego roku odcinkowy, może potrwa on dłużej niż te pozostałe części, może potrwa krócej. Najdłuższy w tym roku chyba tak nieprzerwany. No w sumie to nie wiem, ile trwał najdłużej nieprzerwany. Najdłuższy był skok. Ponownie muszę skakać, skacząc, zbierać albo zbierać skacząc. W sumie to jedno wychodzi. Dokładnie. Albo z góry, albo po prostu jak zbiorę, to muszę skoczyć. Takie coś. Wracając, no nie wiem, czy to potrwa aż tak długo, ta mini maraton, jak moi drodzy, maraton wakacje, który chyba trwał najdłużej ze wszystkich. Trwał chyba 3 tygodnie, jakoś tak. Wydawało mi się, dobra. Nie będę szukał, pamiętajcie, gramy 3 arenki, ale w takim tempie to chyba zagramy 5. Jak arenka trwa mniej niż minutę, no to to już jest trochę materiału żrące, biorąc pod uwagę, że jeszcze z tego materiału robię 2 shortsy. Jeszcze nie wiem z czego, no ale trzeba będzie zrobić. No i od przyszłego tygodnia już będzie tak, że po prostu dzisiaj mamy dzień X, więc dzisiaj jest jeden, więc mamy, wczoraj był wydany film Y, film na przykład z Minecrafta Survival, dzisiaj z Minecrafta Bedwars. I teraz to będzie wyglądać tak, że dzisiaj o 9 będzie short z Minecrafta Survival, ale o 15 będzie z Minecrafta Bedwars, który został wydany dzisiaj. Chodzi o to, żeby po prostu mieć taki system w miarę intuicyjny. W sumie to można chyba na podstawie jakiegoś wzoru w ogóle ukazać. Ale to nie chcę zanudzać filmu o grze, nie wiem, wzorami matematycznymi. Był skok. Jak widzieliście, gracz podniósł już. Okej, okej. Się. O proszę. ProMaster, ProMaster. Ach, było blisko. Było już blisko, naprawdę blisko. To niestety się nie udało. Jak to, moi drodzy, po pierwszym miesiącu szkoły. I to w sumie już pełnym, bo ten film widzicie 3 października. A lekcje się zaczęły 2 września, bo pierwszego był rok szkolny, dopiero inauguracja. Tam, moi drodzy, u was w szkole. Mam nadzieję, że dobrze.
U mnie na razie jest mega dobrze, także ja się bardzo dobrze czuję na razie. Na razie, no mamy dopiero po pierwszym miesiącu. No dobrze, no zobaczymy, jak to będzie wszystko. O lol, nie wiedziałem, że na tej mapie coś takiego jest. Widzicie, jak to całe życie się człowiek uczy. O proszę, egipska. W ogóle zawsze mnie ten... To jest Egipt. Tak to wygląda. Pamiętam, miałem taki poradnik do budowy. Tam właśnie był do wybudowania taki dwór egipski. Chyba nadal mam gdzieś tą książkę z Minecrafta właśnie. I do wybudowania był dwór egipski. I fajnie, fajnie. <laughs> Do wybudowania był dwór egipski. Właśnie z lazurytu, bloku złota i kwarcu. Kiedyś chciałem budować, ja właśnie z książki też z Minecrafta, z mechanizmów, bo to właśnie mechanizmy zachęciły mnie do tego, aby tworzyć sobie jakieś takie rzeczy podstawowe. No już kolejny raz z rzędu jestem niewinny, ale to znaczy, że można robić jakiś w sumie to śmieszny content. Także nie jestem zły. Jestem w sumie szczęśliwy, bo jakbym był mordercą, to raczej to zbieranie złota nie byłoby takie oczywiste. Co za chłop, co za człowiek, co za człowiek. Nawet nie można jakiegoś kontentu nagrać, no naprawdę. To przynajmniej wiadomo, jaki będzie short. Short będzie z tego, że ile tam razy zostałem zabity w ciągu gry na początku. To jest właśnie zbierane złoto. To już chociaż to wiadomo. To jeden dopiero temat, muszę znaleźć jeszcze drugi. Drugi to nie wiem, będą wszystkie zwycięstwa czy coś takiego. Coś się znajdzie. Damy radę. Tego złego. Fajnie widziałem, że się shortsy wybijają. Tak samo na TikToku, bo w ogóle nie wiem, czy wiecie, ja mam TikToka normalnie. Tak samo na TikToku i właśnie na YouTubie. Na YouTubie troszkę lepiej to idzie, ale też na YouTubie jestem trochę dłużej. Na TikToku no jestem od niedawna, mam w ogóle na TikToku też 0 followersów, także ja zachęcam do obserwowania. Tam się pojawia o tych samych porach content co tutaj, tylko że w formie, moi drodzy, oczywiście tylko i wyłącznie krótszej. Że zachęcam, naprawdę zachęcam. Jest fajnie, bawimy się i tak dalej, i tak dalej. Tymczasem, no, w sumie to ja się jeszcze nie zdążyłem podziękować za tak dobrze za 50 subskrypcji, a już jest prawie 70. Także jeszcze póki nie ma 70, to chcę wam podziękować za 60 subskrypcji. To jest naprawdę dla mnie taki fajny znak, że wam tak w szczególny sposób podoba się moja twórczość. Cieszy mnie to bardzo, ponieważ długo już, dużo, dużo, dużo miałem prób. Dużo miałem prób Skoczyłem teraz, przepraszam was bardzo za to, ale ucieczka była przed mordercą. Okej. The girl with white hair. Saturn chyba, a nie, okej, jednak nie. Skoczyłem teraz, nie? Chyba tak. Skupiony na tabulatorze. Bardzo mi się nie podoba to, że czas mi się w sumie trochę kończy. W sensie chodzi mi o to, że... Kurde. To blisko. Trzeba się udać. Okej. Trzeba się udać tutaj i się udałem. No to co, jeszcze jakaś jedna szybciutka ręka. Znaleźć content jakiś może. I próba. Do tego, czy to się przyjmie w ogóle. Bo co do Minecrafta Bedwars, to byłem przekonany, że się przyjmie na shortsach w formie tam 200-300 wyświetleń. Najbardziej mnie zadziwił Minecraft Survival, który przyjął się naprawdę 1300 chyba jest na obu filmikach w tym momencie. Jestem 1300 i 1500 chyba jest teraz, jak to widzę. Ja to nagrywam no, 2 października, koło godziny 22. Nie no, kino, kino. Dobra, no to już <laughs> mamy pomysł na drugiego shortsa. Już mamy pomysł na drugiego shortsa. Tego shortsa wyjątkowo nie będzie w tym pierwszym o 9. Także no, ja zachęcam. No nie, no co, no nie, no elegancko, wy. No nie, no pięknie teraz jest. Ciekawe jak, przez jak długi czas ty, to może jeszcze jeden short się z tego urwie. Nie. O, w tym samym miejscu. W tym samym miejscu, to jest kino. Czy ja w tym samym miejscu umarłem? Lol. Ale mamy zgromadzenie. Czemu on wyszedł stąd? Co da, jak ja tam wskoczę? Ja nie chcę tego testować, jak jestem mordercą. Okej, wyskoczyłem. 15 osób, dobra. Idziemy sobie dalej tutaj tym razem. To jest najgorsza mapa dla morderców. To się tak ciężko gra, biorąc pod uwagę, ile jest opcji. Prawda. Trzeba pozbyć się i choć w części. Detektyw został zabity, cieszy mnie ten fakt. Podniósł łuk. Latamy sobie za nią. Tony. Okay. Nie ma tak łatwo. No jak? On miał więcej strzał niż jedną, tak się da? Lol. No, zostało naprawdę niewiele już niewinnych, niestety. No ale dobrze, no nie udało mi się tym razem. Dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że ten mini challenge się wam podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, jeżeli nie, zostawcie łapkę w dół. Wejdźcie sobie, obejrzyjcie sobie shortsy, jeżeli jeszcze nie obejrzeliście, no bo jest tam takie wycinki, moim zdaniem, po doborze, po selekcji najlepsze, jakie były na filmie, także zapraszam jak najserdeczniej, cześć, no i papa. Pa.